Starałam się, żeby stopy dotykały jak najmniejszą powierzchnią ziemi. To był okropny, przeogromny ból, nie do zniesienia. Choroba w tym najgorszym okresie, no niestety przyniosła swoje też żniwa takie, jeśli chodzi o życie prywatne, bo ono się po prostu rozpadło. W tej chorobie nie choruje tylko jedna osoba. To jest choroba, która dotyka szereg innych osób. Porfiria ostra przerywana jest chorobą genetyczną. W moim przypadku przeszła z pokolenia na pokolenie. Z mojej rodziny osobą chorą był mój tato. Mam też brata, który też jest zdiagnozowany jako osoba, która choruje na tą chorobę. Ja jestem osobą, która zdiagnozowana została w 86 roku, czyli w wieku 5 lat i tak naprawdę żyłam przez 33 lata w przeświadczeniu takim, że tak, jest ze mną ta choroba, ale ona nie dawała żadnych objawów. Dopiero po urodzeniu dziecka w 7. miesiącu rozpoczął się pierwszy atak, czyli w wieku 34 lat. Porfiria ostra przerywana jest to choroba polegająca na nieprawidłowym przetwarzaniu hemoglobiny w organizmie ludzkim. Czynność przetwarzania tej hemoglobiny odbywa się w wątrobie. I tak jak w przypadku osoby zdrowej, hemoglobina wytwarzana jest po to, aby neutralizować toksyny w organizmie, to dopóki te dwa czynniki idą ze sobą w parze, czyli poziom ich jest równy, nie dochodzi do ataków porfirii ostrej przerywanej. W momencie, kiedy wartość toksyn wzrasta, a hemoglobina utrzymuje się na tym samym poziomie, rozpoczyna się rzut porfirii ostrej przerywanej. W moim przypadku atak zaczął się bardzo podobnie do objawów grypy. Zaczęło się od bólów kręgosłupa w okolicy lędźwiowej, bólów stawów i mięśni, problemy z ciśnieniem tętniczym, problemy z regularnym wypróżnianiem i oddawaniem moczu. Do tego doszły mdłości, wymioty i brak możliwości jedzenia. Na samą myśl o jedzeniu, na sam zapach doznawałam takich torsji, że potrafiłam przez 10 dni, 7 nie przyjmować w ogóle pokarmów. Jak stałam na podłodze, to starałam się, żeby stopy dotykały jak najmniejszą powierzchnią ziemi. To był okropny, przeogromny ból, nie do zniesienia.
Szukałam pomocy u lekarza POZ-u, który oczywiście zrobił wszystkie możliwe badania w ramach diagnostyki POZ-owej, czyli pełną morfologię, badanie moczu oraz badania USG. I te badania wychodziły dobrze. Nic nie wskazywało na to, że jakieś parametry są przekroczone. Ten lekarz POZ-u był powiadomiony o tym, że ja jestem osobą, która choruje na taką chorobę. Powiedział mi: Kasia, może to jest rzut. Ja tobie już więcej nie jestem w stanie pomóc. Musisz jechać do kliniki, która się tym zajmuje i tam szukać pomocy. Niestety niekiedy odmawiano tej pomocy ze względu na brak możliwości leczenia w ogóle w danej placówce, pomimo tego, że posiadała na przykład oddział hematologiczny. Druga placówka z kolei nie posiadała specjalistów, którzy mogliby mi pomóc i dopiero Instytut Hematologii i Transfuzjologii w Warszawie przyjął mnie na ostro poprzez izbę przyjęć do siebie i tam potwierdzono, że jestem w trakcie rzutu, takiego mocnego rzutu. To już był w zasadzie ostatni moment, kiedy mogłam uzyskać pomoc medyczną. Ja sama, wiedząc nawet, że mam tą chorobę, nie skojarzyłam faktu, bo to było coś tak dla mnie odległego, coś tak dalekiego, że ja nawet nie pomyślałam przez sekundę, że to może być właśnie to. Takie chwilowe obrazy osób, które się pochylają nade mną i w zasadzie to z tych pierwszych dwóch dób to tyle pamiętam. Kolejne dwie były już łatwiejsze, to znaczy ja już mogłam usnąć w sensie takim sama, dlatego że wcześniej podawano też mi leki takie, które by mnie wyciszały i które pozwalałyby mi na zaśnięcie, dlatego że ból był tak przeokropny, że ja z tego bólu nie mogłam spać. Te pozostałe dni, kiedy już byłam objęta tym leczeniem, to ja patrzyłam na zegar, który wisiał na ścianie w szpitalu, obok którego wisiał też krzyż i modliłam się o to, żeby te godziny mijały szybciej, bo to każda minuta to było tak, tak duże cierpienie, że ja nie wiem, czy nawet nie było tak, że gdzieś tam przez głowę przeszła myśl, że ja już po prostu nie mam siły, że ja nie dam rady dalej, że to... Pamiętam, że krzyczałam nawet do lekarza, że mają mnie dobić, bo ja już więcej nie wytrzymam. Leżałam w szpitalu przez 28 dni, dlatego że bardzo długo dochodziłam do siebie po tym rzucie.
Kolejne 3 tygodnie byłam na zwolnieniu lekarskim. I myślałam, że to było pierwszy i ostatni raz. Niestety się pomyliłam, kolejny rzut się pojawił po 6 miesiącach, trzeci rzut po 3 miesiącach, a czwarty był już po 1,5 miesiąca i tak ten czasookres pomiędzy rzutami się skracał. A cechą charakterystyczną dla zbliżającego się ataku jest taka następująca dzień po dniu bezsenność, która się wydłuża. I ta bezsenność powoduje osłabienie organizmu, co z kolei nakręca kolejny atak. Do tego w trakcie pierwszego mojego rzutu, który przed zdiagnozowaniem, czyli przed uzyskaniem pomocy, doszły jeszcze objawy neurologiczne, to znaczy była bardzo duża słabość w kończynach dolnych i górnych. Nie mogę, tak jak cały czas zaznaczali lekarze, którzy się mną opiekowali, przekroczyć pewnej granicy i lepiej przyjechać z takim rzutem wcześniej, aniżeli borykać się z konsekwencjami, które on może spowodować. Mam wśród swoich znajomych osobę 29-letnią, która jest w tej chwili 2 lata po porażeniu czterokończynowym i na nowo uczy się chodzić i funkcjonować. I to jest taki jakby dla mnie najgorszy obraz tego, co się może stać. Wszyscy mieli świadomość łącznie ze mną, że jestem osobą chorą, że zostałam zdiagnozowana, ale ten pierwszy rzut w moim przypadku spowodował duży szok. Wtedy w zasadzie to jedyną rzeczą, która fizycznie jakby uzmysławiała mi, że jestem osobą chorą, to była taka karta chorego na porfirię, którą wręczył mi mój tato. Jest to legitymacja, która towarzyszy mi codziennie, nawet przy wyjściu z psem, dlatego że mogę nie być w stanie na przykład powiedzieć w stanie ataku albo wypadku samochodowego, komunikacyjnego, czy czegokolwiek, co mogłoby się zdarzyć, że choruję na tę chorobę, a jest to choroba, która może się uaktywnić po bardzo dużej grupie podanych leków. Jest ona dość szeroka, więc nie noszę jej przy sobie, ale myślę, że taka legitymacja dałaby znać komukolwiek, lekarzowi czy ratownikowi medycznemu, że należałoby postąpić troszkę inaczej niż ze standardowym pacjentem. Ludzie mają taką tendencję, że jak się nie muszą z czymś mierzyć, a o czymś wiedzą, to to zostawiają i to tak się kurzy i się kurzy, aż w końcu wszyscy udają, że tego nie ma. A tu niestety wywróciło się wszystko do góry nogami. Dlatego, że też w tym czy wszystkim uczestniczyło dziecko. Proszę pamiętać, że ja miałam dziecko 7-miesięczne, które powinno być karmione przez mamę, kiedy mama powinna z nim być, a mamy tak naprawdę nie było po 2 tygodnie w miesiącu, więc zaopiekowanie się małą to było też taki rodzaj myślę, obciążenia dla pozostałych członków, bo w tej chorobie nie choruje tylko jedna osoba. To jest choroba, która trawi i partnera, i dzieci, które są starsze, bo znam też takie osoby, które mają starsze dzieci i te dzieci jakby odchorowywują tą chorobę też przez to, że jeden z rodziców choruje. Nie jest to choroba, która dotyka tylko samego pacjenta, tak? Dotyka szereg innych osób. Spustoszenie takie psychiczne, która spowodowała tą chorobę, nie pozwala mi nawet w tej chwili tak żyć pełną piersią. To znaczy ja zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mam to, że nie wolno mi nigdzie wyjechać, że muszę być zawsze blisko tutaj tego ośrodka warszawskiego, że może być tak, że pewnego dnia wstanę rano, będę się dobrze czuła, a o godzinie 11 będę wiedziała, że już muszę zgłosić się na oddział. Choroba w tym najgorszym okresie, no niestety przyniosła swoje też żniwa takie, jeśli chodzi o życie prywatne, bo ono się po prostu no, rozpadło. Bardzo mocno jakby zmniejszyły się kontakty towarzyskie ze względu na fakt, że no ja się po prostu nie mogłam z nikim umówić na żadne spotkanie, bo nigdy nie wiedziałam, co się wydarzy. A nawet jeśli takie spotkania odbywały się, to one bardzo często były przerywane przez to, że no ja źle się czułam. Mając do wyboru spotkanie towarzyskie, a możliwość poświęcenia czasu rodzinie, ja niestety albo stety zawsze wybierałam rodzinę, więc te kontakty z roku na rok stawały się coraz rzadsze, a niekiedy o przyjaźni, które były wtedy, walczę na nowo, więc staram się być aktywna i tak teraz i powiedzieć, że jestem, że wróciłam. Myślę, że dużą rolę odegrała właśnie córka tutaj w tym wszystkim, że ja jednak miałam siłę dla niej być, dla niej żyć i że się po prostu nie poddałam. Walczyłam i ona była takim chyba moim największym priorytetem. Stara metoda leczenia polegała na tym, że pacjentowi każdorazowo podawano lek raz na dobę w dawce dostosowanej do jego masy ciała. Wiązało się to oczywiście z hospitalizacją pacjenta, dlatego że lek ten był podawany tylko w systemie tak zwanym zamkniętym, czyli szpitalnym. Pacjent leżał przez okres 4 dób na oddziale szpitalnym w celu podania tego leku, w trakcie którego podawano jeszcze leki przeciwbólowe plus glukozę, co się wiązało z szeregiem bardzo dużą ilością zakładania welflonów, wkłuć centralnych i portów i samą hospitalizacją pacjenta, dlatego że pacjent nie wychodził ze szpitala po otrzymaniu czwartej dawki, tylko jeszcze wymagał dalszej hospitalizacji celem regeneracji, nabrania sił. Teraz mamy do czynienia z zupełnie innym rodzajem leczenia, którego podstawową różnicą jest to, że pacjent nie wymaga hospitalizacji. Lek jest podawany w instytucie, w przypadku Warszawy hematologii i transfuzjologii, w warunkach przychodni lekarskiej. Nie wymaga zakładania jakiegokolwiek welflonu, centralnego wkłucia czy też portu. Jest w postaci zastrzyku, który podaje się w brzuch. I w zasadzie pacjent po obserwacji, po podaniu leku godzinnej bądź dwugodzinnej może udać się z powrotem do domu. Więc różnica jest diametralna, bo mówimy tutaj o okresie minimum 10 dni przebywania na terenie szpitala, a jednego dnia przebywania pacjenta w przychodni lekarskiej. Z racji tego, że ja jako pacjentka zostałam zakwalifikowana do badania podwójnej ślepej próby, czułam, otrzymując lek nowej generacji, że lek działa, dlatego że już po dwóch dawkach leku nie wymagałam już hospitalizacji. Postanowiłam też założyć stowarzyszenie, by umożliwić wprowadzenie tego leku na rynek polski i umożliwić innym pacjentom dostęp do tego leku, dlatego że ja wiedziałam, że ten lek działa, bo u mnie spowodował brak rzutów już w trzecim miesiącu. Dzięki temu, że zrzeszyliśmy się wszyscy, występowaliśmy też w imieniu chorych do i ministra zdrowia i do Rady Funduszu Medycznego o to, żeby włączono jednak to leczenie. No i udało nam się to. Wszyscy pacjenci, którzy wyrażają taką wolę i którzy spełniają pewne parametry co do leczenia tym nowym lekiem, otrzymują ten lek w ramach Funduszu Medycznego. I jako stowarzyszenie myślę, że odnieśliśmy sukces. Niestety jest też druga strona otrzymywania leku tej nowej generacji, a mianowicie taka, że składając wniosek o kolejny termin przyznania drugiej grupy inwalidzkiej, ten drugi stopień nie został mi przyznany z racji tego, że leczenie umożliwia funkcjonowanie zawodowe przede wszystkim. Nie w pełni spełniam wymiary definicji osoby niepełnosprawnej. I przed chorobą, w trakcie tej choroby i po chorobie zawsze byłam czynna zawodowo, a w tych najgorszych momentach starałam się jak mogłam.
Ale są też pacjenci, którzy nie mieli możliwości w ogóle rozpoczęcia procesu samego kształcenia, przygotowania zawodowego i pracy zawodowej. I te osoby w tej chwili mogą zostać bez jakiejkolwiek pomocy. Z racji tego, że otrzymują leczenie i mogą świadczyć stosunek pracy. Jestem osobą, która pracuje w strefie zamówień publicznych, czyli stricte zajmuję się zaopatrzeniem placówek medycznych w zasadzie we wszystko. Pracuję w tym zawodzie od 16 lat. Moja praca jest moją pasją. Dodatkowo uwielbiam uprawiać sport. Od niedawna pozwoliłam sobie na taki sport, powiedzmy, troszkę bardziej ciężki. Zaczęłam trenować kickboxing od pół roku. To jest też chyba moja kolejna pasja i takie coś, co sprawia mi bardzo dużą przyjemność. No oczywiście pasją jest to, że jestem mamą. Uwielbiam wszelką fotografię, ale w wydaniu takim lata 70., lata 80. Uwielbiam czytać książki, uwielbiam zapach książek i chyba lubię ludzi. Chciałabym mieć możliwość takiej swobody w życiu i w planowaniu dalszych kroków, które są związane z moją przyszłością, bo pomimo tego, że uczę się już pomału planować, to zaplanowanie sobie czegoś na za 2-3 lata i możliwość takiego zaplanowania jest w moim przypadku moim marzeniem. Żeby mieć tą taką wolność w rozporządzaniu swoim czasem, w tym, czego ja chcę, a co mogę, co bym chciała, i to jest coś, czego mi najbardziej brakuje. I ze względu na to, że mi tego brakuje, jest to w mojej strefie marzeń. Nigdy nie należy się poddawać, zawsze trzeba walczyć, a najwięcej sukcesów zdobywa się walcząc nie o siebie samego, a o innych.